Opowiemy dziś o murach miejskich Płocka, które istniały przeszło czterysta lat. Komu zawdzięczamy ich powstanie i kiedy doszło do ich budowy? Na te i jeszcze kilka innych pytań usłyszycie dziś odpowiedź. Do budowy płockich obwarowań nie doszłoby, gdyby nie decyzja Kazimierza trzeciego Wielkiego. W pamięci potomnych zachował się on jako władca, który rzetelnie dbał o wiele aspektów funkcjonowania państwa. Jednym z nich była właśnie obronność. Obwarowania miejskie były dla mieszczan wielkim przywilejem, nakładały na nich jednak cały szereg obowiązków. W dobie częstych wojen i niepokojów miasta późnośredniowieczne dzięki swym fortyfikacjom zapewniały stabilizację i bezpieczeństwo, zaś mury miejskie bronione przez sprawną załogę, wzmocnione fosami i basztami, zapewniały dość skutecznie życie i mienie. Kazimierz Wielki objął we władanie księstwo płockie w tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roku na skutek bezpotomnej i tragicznej śmierci Bolesława trzeciego, księcia płockiego. Król władał Płockiem aż do swojej śmierci w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku i zdążył w tym czasie zrobić bardzo wiele. Zawdzięczamy mu system miast otoczonych murami, które wespół z zamkami miały stanowić obronę przed napadami krzyżackimi, litewskimi czy też czeskimi. Mury stały się symbolem bezpieczeństwa i siły. Już pierwszego marca tysiąc trzysta pięćdziesiątego trzeciego roku wydany został przez władcę przywilej zezwalający na budowę murów miejskich. Dzięki niemu dowiadujemy się, że król zobowiązał się płacić czterysta grzywien rocznie ze swego skarbca na jego budowę. Miasto miało się dokładać grzywien sto. Taki nakład finansowy umożliwiał budowę stu dwunastu metrów rocznie. Prace zajęły około szesnaście lat, łączna długość murów wyniosła zaś około tysiąc osiemset metrów, a ostateczny koszt budowy około ośmiu tysięcy grzywien. Do dziś zachowało się niewiele tego typu dokumentów, dodatkowo ten dotyczący Płocka jako jedyny zawiera szczegółowe dane techniczne inwestycji. Z zewnątrz mur wykończony był cegłą, jego środek wypełniano kamieniami lub gruzem. Żeby zobaczyć, jak wygląda przekrój płockiego muru, warto wybrać się na wycieczkę do jedynego zachowanego do dziś odcinka, który mieści się u zbiegu ulic Kwiatka i Bielskiej. Jest tam widoczne wypełnienie zarówno w przekroju, jak i od strony zewnętrznej muru. To fakt, nie zachowało się go zbyt wiele, dlatego warto również odwiedzić ekspozycję Muzeum Mazowieckiego, żeby na makiecie zobaczyć, jak mury miejskie wyglądały jeszcze pod koniec osiemnastego wieku. Według umowy między królem i mieszkańcami Płocka mur miał być gruby na dwa metry i wysoki na dziewięć i pół. Baszty, czyli wieże obronne, były wyższe od muru, prostokątne i otwarte od strony miasta, do którego można się było dostać jedynie przez trzy bramy główne ulokowane na drogach do Wyszogrodu, Bielska i Dobrzynia.
Ponadto wjazd do miasta strzeżony był przez fosę, która w najszerszym miejscu dochodziła nawet do trzydziestu pięciu metrów, głęboka była zaś na cztery. Kazimierz Wielki w całym systemie obronnym pamiętał także o poprowadzeniu drugiej linii murów wokoło płockiego zamku, dzięki czemu miasto zaczęło stanowić bardziej jednolity organizm. Poza tym w Płocku utrzymywano własne armaty do obrony umocnień. Fortyfikacje w znacznej części przetrwały do końca osiemnastego wieku, kiedy decyzją władz pruskich w tysiąc osiemset trzecim roku przystąpiono do zasypywania fosy oraz rozbiórki murów, która potrwała aż do tysiąc osiemset dwudziestego roku. Była to część realizacji planu rozwoju przestrzennego miasta, gdzie jednak podziała się cała ta cegła. Otóż użyto ją na przykład do budowy domów przy ulicach Bielskiej i Kwiatka. Do dziś zachowały się jedynie trzy fragmenty średniowiecznych fortyfikacji. Są to baszta przy ulicy Zduńskiej trzynaście, która w piętnastym wieku pełniła funkcję składu broni Bractwa Strzeleckiego, a w osiemnastym wieku była przebudowana na dom mieszkalny. Kolejny fragment to zewnętrzna ściana domu pod trąbami, budynku dobudowanego do murów miejskich przypuszczalnie pod koniec czternastego wieku. Oraz ostatni fragment to wspomniany już relikt muru zachowany przy skrzyżowaniu ulic Kwiatka i Bielskiej. Jeśli zaciekawiła Was historia płockich obwarowań rodem ze średniowiecza, to zajrzyjcie do naszego muzeum, zobaczyć także średniowieczne zabytki pochodzące z naszego miasta. Zapraszamy!